Witam wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku z Baldiego. No i cóż, oczywiście klasycznie idziemy do zagrania w grę. Styl klasyczny, może tym razem rekord to jest 5 zeszytów, może teraz będzie więcej. W poprzednim odcinku było 4,
Oh, hi.
ponieważ mieliśmy prześladowanie przez skakankę.
Welcome to my schoolhouse.
Ale myślę, że teraz będzie lepiej.
Now it's time for everybody's fave. Whoa!
Ok.
I think you're doing fantastic. Whoa! I think you might be smarter than me.
You exist. No, Baldi.
You did great. Come here and get your prize.
Okej.
A shiny quarter. Just click on it with the interact button to pick it up.
Dawaj pieniążek.
Then, problem 1, 8 minus.
Okej, to...
Great job.
Okej, matematyka.
You're doing
Nie dobra, Baldiego teraz wkurzamy. Dobra, idziemy w tą stronę teraz znowu. Dobra, Baldi mnie nie wie, gdzie jestem chyba. O nie. No running the house. O nie. Skakanka. Skakanka. O, skakanka poszła, ale jest popychacz. O nie, popychacz. No tak ominiemy. Ale nie wiem, gdzie jest Baldi. O, słyszę go. Ladies and gentlemen. Okej, dobra. Gdzie by to pójść? Okej. To go nie ma, nie słyszę go. Może mu uciekamy? Dobrze. O nie, słyszę dziewczynkę. I chyba przegraliśmy. Nie. Okej, dziewczynki się pozbyliśmy. O kuźwa. On już tu jest.
Baldi, nie, zostaw mnie. Baldi, nie, nie, nie.
I am coming, ready or not, here I come.
Kurna, jeszcze popychacz. Jezu, jak mnie przestraszył. O nie. Baldi, popchnij go.
I hug people for all eternity.
Dziękuję.
Play with someone. 1, 2, 3.
Nie, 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 nie.
I hug people for all eternity.
Dobrze, to wracamy po przerwie krótkiej. Musiałem zrobić cięcie. Okej, dobra. Mamy sodę, mamy 5 zeszytów. Zobaczymy, czy Baldi mnie kona. I to jest piąty zeszyt. Wow. Okej. Nie wiem, gdzie jest Baldi. On jest gdzieś za mną. Dobra, go tak zablokujemy jakoś tym. Tyle. O nie. Nie. Znowu dziewczynko.
3, 4, 5.
Nie, Baldi. Zostaw mnie. Nie. Jezu. Znowu się nie udało.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Niestety Baldi mnie znowu pokonał.
That's me.
Dobrze, w tym wypadku tu dziękuję za uwagę i widzimy się w następnym odcinku. Na razie. <laughs> Jestem smutny.